Dzisiaj idziemy wymieniać to podłoże na hali. Przyjechała dosypka. Jest to podłoże, które zakupujemy od Four Horse Consulting. To jest naprawdę mega firma, którą strasznie lubię i uwielbiam pracować z Mateuszem. O, proszę bardzo, tu się dzieje. Żabka już jeździ. Tu wożą palety, ale chciałam Wam pokazać to podłoże, dlatego że często do mnie przyjeżdżały nawet osoby, które chciały zobaczyć, jak wygląda to podłoże na żywo. E, powiem Wam e, tak, e, jak na początku tej stajni prowadziliśmy rekreację, to podłoże było dla nas podłożem absolutnie idealnym, dlatego że e, naprawdę nie zamarza, nie trzeba z nim nic robić, absolutnie nic robić. To podłoże, które tu widzicie, ma lat, kurczę, nie wiem, sześć, osiem, chyba więcej nawet. No w każdym razie przez ten cały czas ani razu nie zamarzło, ani razu nie zrobiło nam żadnego numeru, w którym byłoby nie do użytku. Jedyne, co z tym podłożem robić trzeba, to co jakiś czas e, trzeba wziąć grabki i je przegrabić. Próbowaliśmy najróżniejszych metod, jeżeli chodzi o bronowanie tego, ale nie dotarliśmy do miejsca, gdzie można by było robić to maszynowo. Widzicie tutaj, chociaż może nie widzicie, ale tu no, robi się ścieżka dokładnie taka sama, jak robi się na podłożu kwarcowym czy tego typu, ale e, tu nic maszynowo nie usprawnicie, trzeba wziąć grabki i po prostu to przesunąć. Myślę, że to nie jest jakaś wielka robota e, i można to zrobić bez problemu raz na jakiś czas. Tak więc tu uważam, że no to wszystko jest zaletą tego podłoża. E, Myślę, że z minusów tego podłoża można by było wymienić, jak sprząta się z niego kupy. Gdzieś tutaj ja takową widziałam, że to nie jest takie proste, bo te kupy się rozpadają na tym i oczywiście zabiera się trochę podłoża, chcąc wysprzątać ją idealnie. Ale czy to jest taka wada, której, która wykluczałaby, jak dla mnie, dobrą ocenę dla tego podłoża? Niekoniecznie. Także myślę, że o, znalazłam kupę. Znalazłam też jumę, ale znalazłam kupę. O, zobaczcie. Ta kupa się w ten sposób rozwala, no i żeby ją wybrać tak idealnie, trzeba by było faktycznie zabrać dużo podłoża. I jest tak, jak jest. No i myślę, że generalnie jest to podłoże, które z nami zostanie, bo na nasze potrzeby jest absolutnie wystarczające, a fakt niezawodności w zimę jest no, moim zdaniem najważniejszy. My tutaj nie mamy jakiegoś wielkiego sportu, bo myślę, że przy jakichś wyższych skokach czy wysokim ujeżdżeniu, no mogłoby już nie być takim komfortowym dla koni podłożem, bo momentami jest zbyt elastyczne czy zbyt, zbyt grząskie do lądowania, ale na nasze potrzeby jest wręcz idealne i myślę, że z tym zostaniemy, bo jego niezawodność jest zdecydowanie jego największą zaletą. Idę zobaczyć te palety. E, musieliśmy wynająć e, ciągnik od e, sąsiada, bo nasza żabka niestety no nie dawałaby rady. Ale za to posuwa dzielnie, proszę bardzo. O, nawet pomacha. <laughs> Rozgrzewka. No i że niby co? Że niby. No dobra, zobaczmy to. <laughs> Zaraz się oprze. A, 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 a. Je, no żabka to jest też super. Ale Szymon, zabierasz z ziemią! Zaraz zabierze połowę starego podłoża. A, może jeszcze zapytacie, dlaczego dosypka? E, dosypka dlatego, że e, my mamy tutaj zrobioną, e, moim zdaniem, trochę źle e, podbudowę. E, pod spodem, pod tym trzeba ułożyć taką podbudowę z gruzu i kruszywa. Ta podbudowa była mm, utwardzona oczywiście bardzo mocno i na nią dopiero nasypana ta warstwa tego... He, teraz to w sumie to chyba już się nie nazywa Raytex, teraz to jest EquiTex chyba, ale ja nie będę tutaj nazwami, wiecie o co chodzi. W każdym razie e, to zrobiliśmy wszystko zgodnie z instrukcją e, Mateusza. E, no i mi się wydaje, że to się po prostu ubiło, a ta nasza podbudowa, która no nie jest wykonana idealnie, e, zaczęła nam się po prostu z tego e, wychodzić za nisko, za, znaczy za wysoko, za niski poziom tego Raytexu się zrobił. Tak więc chcemy troszeczkę dosypać, chociaż tutaj też posłuchaliśmy Mateusza, jeżeli chodzi o ilość i obawiam się, że ta ilość może być ciut przyduża, bo to bardzo, bardzo rozpęcznieje, kiedy to rozpakujemy. No powiem wam, że to wszystko tak na styk tutaj. Mateusz, nie pchaj za mocno, bo, bo popychasz je z ziemią na dole.
A teraz wam tutaj wyjedzie.
No, wiedź teraz przodem.
Ale chyba nie wszystkie da...
Tak, Jarku?
Ale chyba nie wszystkie da...
<laughs>
Nie no, ja myślałam, że tak objętościowo to to będzie ze trzy takie, no maks cztery, nie?
Słuchajcie, słuchamy pana prezesa Mateusza. Pan Mateusz powiedział tyle, mamy tyle.
Pan Mateusz przyjdzie tutaj to walcować potem?
Nie, tego nie ma w, w usłudze Four Horse'a, więc no nie. Ale słuchajcie, no co, jeżeli będzie tego za dużo, no to położymy sobie to w tych narożnikach tam i tam. O, Krzysiu nawet jest. I po prostu zobaczymy, jak nam będzie to wychodzić, no.
Zobaczymy, ile koni zejdzie na zawał.
Ile koni zejdzie na zawał i jakoś będzie. Szymon, zmarzły ci łapki?
Znaczy...
Zaraz się rozgrzeją. <laughs> Weź to wszystko przegrabelkuj. No wstydliwe młode wilki. No dobra, to już kończę. No niestety żabka nie radzi sobie najlepiej. <laughs> Nie jest też źle, no bo zawsze coś pomogła, ale ryje to na maksa. No trudno. Będzie trzeba to e, grabkami przegrabić. Zawsze mnie ciekawi, co to jest tak naprawdę. Ale mi się wydaje, że to są takie, wiecie, takie okładziny z samochodów na przykład. To tak trochę wygląda. O. Nie? Naklejone. No i tak... To też jest takie, że e, czasami trzeba, e, jakiś idealny kawałek wpasuje się idealnie w kopyto i trzeba tak e, bardzo sprawdzać, żeby z kopyt wyciągać te kawałki po jeździe. No ale to nie jest wielki problem. Na serio uważam, że plusy tego podłoża są zdecydowanie na tyle duże, że mimo jego wad, które oczywiście są, jak w każdym podłożu, no to, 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 to jest podłoże, które ma sens przy takim użytkowaniu jak nasze, to już na pewno duże. O proszę, jednak chłopaki się ze mnie śmiali, że trzeba dociążyć tył żabki, a tymczasem sami, proszę bardzo, dociążają odpowiednio, co by więcej uniósł, <laughs> bo trochę się przewla- przewala na twarz. O, zobaczcie, to są właśnie nierówności naszego, naszej podbudowy pod spodem. Spójrzcie, to jest zdecydowanie za niska ilość tego i po prostu trzeba ją, no trzeba ją dosypać, nie? Ale tak jak mówię, to moim zdaniem wszystko jest kwestią źle zrobionej podbudowy pod spodem, ale jej nie poprawisz. O proszę, jak ładnie. Jak fajnie sprasowane te kanapki. Jak to produkują, mnie to zastanawia.
Nie, ale też w sumie nawet jakby, jakby trochę urwać, żeby było trochę lżejsze, to jest dobry sposób na ruchanie.
Ile to w ogóle waży? O, ta siedemset osiemdziesiąt pięć kilo.
Nie, ale jakby tak mniej o tyle, podniósł na jedną wysokość.
O właśnie, EquiTex. EquiTex for Horse Consulting. Proszę bardzo.
Już lepiej chyba paletę jakąś.
Ja już wczoraj miałam trudną decyzję i stwierdziłam, że możemy wziąć balot siana kiszonki i go turlać jak taki Żuczki i wtedy to zwalczyłem.
Dalsze wizje na to, żeby to równać. Dobrze, dobrze, niech myślą. Nie sądzę, żeby coś tu się udało w tym zakresie. I co, żuczki mamy wszystkie? A ile tam jeszcze ich jest?
No właśnie.
W sumie miało być pięć ton, a teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
sześćset pięćdziesiąt kilo jest w jednym.
O matko.
To jest na bank za dużo.
Słuchaj, od przybytku głowa nie boli.
Ja się zastanawiam, czy nam starczy miejsca w ogóle, żeby się tu zmieścić z końmi, jak to rozsypię.
No właśnie. Zobaczymy. No proszę, jakoś to idzie. Stare i nowe. Super. Widzę, że ostatecznie sypiemy to tak porówno wszędzie. Co?
No tutaj na pewno tak. Znaczy, tu jest więcej na środku, troszkę mniej na zewnątrz.
Okej.
No ale tutaj tak musi być.
No dobra.
Jakby to takie było, to mógłby się kotarze takie zapasy.
No właśnie, bo to takie czyste, nie? Ale...
B J J jakieś.
A ty nagrywasz, okej.
To nawet, to nawet nie śmierdzi, bo to poprzednie e, śmierdziało taką zgniłką. Pada śnieg! Jingle bells!
To nie jest jakiś
<laughs> Mamy pół hali nasypane. E, drugą połówkę zrobimy sobie później, ale już jest bardzo dobrze i cieszę się strasznie, że misja się udała.
To mam ogarnąć.